I can't forget that.
Moi drodzy, w tym odcinku zaprezentujemy budowę ogłowia i budowę siodła, tak żeby żadna nazwa nam nie umknęła.
Jeszcze ochraniacze.
Jak również zakładanie ochraniaczy i zakładanie owijek poprawne, zgodne z zasadami sztuki jeździeckiej. Ogłowia używamy w trakcie, kiedy chcemy dosiąść konia. Każdy pasek ma jakąś swoją nazwę. Nazwy tych pasków związane są z odpowiednią częścią głowy konia, na której leżą. I tak, pasek, który znajduje się na potylicy konia, nazywa się paskiem potylicznym bądź nagłówkiem. Pasek znajdujący się na czole konia jest to naczółek. Pod gardłem konia znajduje się podgardle, zwane paskiem podgardlanym. Ten pasek przebiega pod gardłem, pod szyją konia. Na policzkach konia mamy paski policzkowe. Do pasków policzkowych, to jest lewy pasek policzkowy, z drugiej strony jest prawy pasek policzkowy. Do pasków policzkowych przypięte jest kiełzno, czyli wędzidło. To akurat jest wędzidło oliwkowe, podwójnie łamane, to znaczy, że tu wewnątrz jest dwa razy złamane, ma taki łącznik. To jest miłe dość wędzidło dla konia, nie uszkadza kącików pyska dzięki tym owalnym zgrubieniom. Wędzidło składa się z pierścieni, tych okrągłych, i ogniw, czyli tego, co tu mamy wewnątrz. Do wędzidła przypięte są wodze. Dlaczego wodze? Dlatego, bo służą do powodowania konia. Powodowania, czyli kierowania. To jest ogłowie podstawowe. Zawiera jeszcze nachrapnik. Nachrapnik nie leży co prawda na chrapach, leży na nosie konia, ale za to nad chrapami. Choć jest jeden rodzaj nachrapnika, tak zwany nachrapnik hanowerski, który jest nieco niżej, trochę inaczej się go zapina niż ten nachrapnik. To jest nachrapnik tak zwany polski. Również jest taka nazwa angielski, więc tu dwa państwa walczą o prymat w nazwie. Do nachrapnika polskiego może być również do tej pętelki jeszcze doczepiony skośnik, który dodatkowo służy uniemożliwieniu otwierania pyska koniowi.
Kolejnym ogłowiem, które chciałabym Wam zaprezentować, jest ogłowie, które ma nieco więcej pasków, czasami przysparza nam dużo zmartwień. Ale nie martwcie się, to wszystko jest bardzo proste i logiczne, jak już się popatrzy na te paski spokojnie. Ja bardzo długo nie mogłam zapamiętać, jak się je nakłada, aż w końcu mi się przyśniło takie ogłowie z wytokiem. Zobaczcie, mamy wodzę i taką część, która składa się z widelca jakby, okrągłego paska i pojedynczego paska. Ten pojedynczy pasek przechodzi między nogami konia i idzie do popręgu, czyli do taśmy mocującej siodło. Ten pasek wraz z wodzami zakładany jest na szyję konia. I służy on temu, żeby po prostu wytok nie spadał. Ta część wytoku, żeby nie wisiała, tylko żeby była blisko przy szyi konia. Także to ogłowie nie posiada tylko i wyłącznie wodzy, ale posiada również wytok. Służy on temu, aby ograniczyć możliwość podnoszenia głowy zbyt wysoko do góry. Gdy składamy takie ogłowie, obowiązują te same zasady, które przy zwykłym ogłowiu bez wytoku. Naczółkiem pod lewą pachę, do lewej dłoni wędrują wodze i szyjny pasek od wytoku. Dołączamy do tych dwóch pasków kolejny, czyli pojedynczy pasek wytoka. On na końcu ma pętelkę. Pętelkę zakładamy na rękę. Przez te paski przekładamy prawą dłoń, chwytamy podgardle, zrzucamy paski na podgardle, podgardla nie puszczamy. Lewa ręka łapie górną część podgardla, prawa ma cały czas prawą, zapinamy i tak ogłowie jest złożone i przygotowane do powtórnego założenia na głowę konia. Z nami Allegro i kontynuując rozważania o sprzęcie jeździeckim, również poza ogłowiem, poza siodłem, zaliczamy do niego ochraniacze bądź owijki. Zademonstrujemy teraz, jak prawidłowo należy je zakładać. Mamy tutaj ochraniacze na przednie nogi i zadnie nogi konia. My akurat dysponujemy krótkimi ochraniaczami na zadnie nogi, ale mogą być również na zadnie nogi konia długie ochraniacze. One wtedy, jeżeli są w komplecie z przodem, będą troszkę dłuższe od przednich ochraniaczy. A my akurat mamy takie, że krótsze idą nazad, dłuższe naprzód. Jak je zakładamy? Zasada jest taka, Że ostatni ruch zapięcia pasków w ochraniaczu musi być w kierunku ogona konia wykonany. Więc już wiemy, że to jest lewy ochraniacz na lewą przednią nogę. Zakładamy go po to, aby ochronić ścięgna konia. Nie kość, więc nie na przód, tylko na ścięgna. Zgodnie z ruchem sierści, z ułożeniem sierści zapinamy do tyłu w kierunku ogona. Pierwszy rzep, drugi rzep, trzeci od góry, żeby je zabezpieczyć. Lekko obniżamy ochraniacz, żeby trafił na właściwe miejsce. Z ochraniaczami na zadnie nogi zawsze jest troszkę więcej wątpliwości, ponieważ ilość rzepów jest tutaj większa niż w przypadku, to znaczy nie większa, ale jeden rzep idzie w jedną stronę, a drugi w drugą. Nadal obowiązuje ta sama zasada. Na lewej nodze konia ostatni rzep, który zapinamy, powinien być zapinany od zewnątrz nogi w kierunku końskiego ogona. Zatem to jest ochraniacz lewy. Możemy wcześniej zabezpieczyć ogon, żeby nam nie przeszkadzał w trakcie zakładania ochraniacza. Rozkładamy ochraniacz od wewnątrz, bo zależy nam na tym, aby nogi konia nie stukały o siebie. Zakładamy ochraniacz, zapinamy pierwszy rzep, drugi ten rzep zewnętrzny w kierunku ogona konia i obniżamy na staw pęcinowy. Gdy używamy owijek, zarówno kiedy wcieramy nogi konia po treningu, jak i niektóre konie wymagają użycia owijek w trakcie treningu, zaczynamy w ten sam sposób rozważania, w którą stronę należy założyć owijkę, jak w przypadku zwykłego ochraniacza. Czyli pamiętamy o tym, że lewą nogę konia zawijamy w stronę lewą, tak żeby ostatnie ruchy, końcówka owijki znowu skierowana była w stronę ogona konia. Prawą nogę odwrotnie, najpierw lewa.
Zaczynamy wysoko i krok po kroku zjeżdżamy owijką na dół. Owijki treningowe troszkę wyżej się zawija. Gdyby to było zawinięcie po uprzednio wykonanej wcierce, można byłoby nieco niżej zapiąć tę owijkę. I zbliżamy się do końca i zobaczcie, rzep zapinamy w stronę ogona. Zaczynamy na prawą stronę w ten sam sposób jak lewą nogę, ale w odwrotnym kierunku. Owijka nie powinna być założona zbyt ścisło, ale nie może być również założona w taki sposób, żeby odstawały tu jakieś części, bo wtedy po prostu będzie spadać z nogi konia, a zależy nam, aby z niej nie spadała. I ponownie widzicie, że rzep zapięty jest do tyłu w kierunku ogona konia. Po zdjęciu owijki, kiedy chcemy ją ponownie zwinąć, tak aby była gotowa do użycia, przywiązujemy tę końcówkę do jakiejś barierki. Ja teraz to przywiązuję do poskromu. Wydłużamy całą owijkę i musimy się zorientować znowu, gdzie jest rzep tej owijki. Żeby dobrze zwinąć owijkę, tak aby rzep potem znalazł się we właściwej pozycji od zewnątrz owijki, a nie od wewnątrz, zaczynamy zwijać tak, że rzep mamy od góry i w stronę rzepa zwijamy. Ja sobie teraz przestawię, bo łatwiej mi jest w tę stronę zwijać. Owijka powinna być rozprostowana, nie powinno się tutaj, żadne zakładki nie powinny się na owijce znajdować, tak żeby potem po założeniu na nogę konia nic nie uwierało konia. Tak samo nie powinny się tu znajdować żadne fragmenty słomy na przykład, bo mogą potem koniowi przeszkadzać. Teraz możemy sobie owijkę odwiązać i wolny koniec złożyć. Pozostała nam jeszcze do omówienia budowa siodła. Te siodła, które widzicie tutaj, to są siodła skokowe, akurat z naszych kucyków. I zaczniemy może od tego siodełka. Każde siodło zbudowane jest w bardzo podobny sposób, w zasadzie części, nazewnictwo tych części się nie zmienia. Z przodu niższy zazwyczaj łęk przedni, w środku siodła siedzisko, to jest miejsce, w którym powinna spoczywać nasza pupa. Za nami często wyższy, aczkolwiek nie zawsze, łęk tylny. To, co widzimy z boku, ten płat skóry, to jest tybinka. Na tybince bardzo często nieco bardziej miękka, czasami wypikowana poduszka kolanowa, czyli tu powinno spoczywać nasze kolano. Pod motylkiem siodła znajduje się metalowa maszynka. Metalowa maszynka ma tutaj jest z zamkiem. My te zamki zostawiamy otwarte, bo czasami one się zacinają. Widzicie, mam problem z otwarciem. Do czego jest ta maszynka? Do tego, że gdyby zdarzyło się tak, że jeździec spadnie i zostanie mu noga w strzemieniu, puślisko, czyli pasek, na którym zawieszone jest strzemię, wysunie się z tej maszynki, uwalniając nas tym samym. Nie będziemy ciągnięci za koniem. Ale jeszcze raz. Tybinka, cały ten płat skóry, poduszka kolanowa, maszynka. Na maszynce zawieszone jest puślisko, czyli pasek, na którym z kolei mamy metalowe zazwyczaj, choć w dzisiejszych czasach różnych materiałów się używa do budowy strzemion, strzemię. Strzemię składa się z kabłąka i stopki. My w klubie szkolnym, jeździeckim klubie Poland Park używamy strzemion bezpiecznych. To jest jeden z rodzajów takiego strzemienia. On tutaj z przodu ma gumkę. Ta gumka służy zabezpieczeniu stopy jeźdźca tak samo jak maszynka. Gdybyśmy spadli i nasza noga uwięziona by została w strzemieniu, ta gumka zostaje zerwana, ona się tu odczepia i nasza stopa jest wolna. Nie jesteśmy ciągnięci za koniem. Gdy siodło zdejmujemy bądź zakładamy na konia, strzemiona powinny być zabezpieczone, czyli podciągnięte do góry. Tak samo wychodzimy ze strzemionami podciągniętymi wciąż z boksu, bo wiszące strzemię na długim puślisku może zahaczyć jakąkolwiek wystającą część i wtedy będziemy mieli ambaras. Pod tybinką Znajdują się paski służące do przyczepienia popręgu, czyli taśmy mocującej siodło. Te paski mogą być dwa, mogą być, jak widzicie, trzy, mogą być również cztery. Jeżeli nie wiemy, na który pasek zapiąć, patrzymy po prostu, który jest częściej używany, bardziej wyrobiony. Zwykle używamy paska pierwszego i trzeciego po to, żeby równomiernie dociążyć, dokleić siodło do grzbietu konia. Ale zależnie od budowy, jeżeli koń ma potrzebę dociążenia mocniej tyłu siodła, możemy użyć dwóch pasków tylnych. Jeżeli potrzebujemy siodło bardziej dociążyć przodem, możemy użyć dwóch przednich. Jeżeli koń jest w miarę równomiernie zbudowany, zazwyczaj pasek pierwszy, przystuły i trzeci. Jeżeli przystuły mamy cztery, to najczęściej używamy drugiej i czwartej przystuły. Kolejnym strzemieniem bezpiecznym, którego używamy w naszym klubie, jest takie strzemię. Ono odpina się, otwiera w sytuacji, gdy jeździec spadłby z konia, noga by znowu tutaj zahaczyła się, nie mogła wysunąć ze strzemienia. Wtedy otwiera się ten bok i znowu nasza stopa jest wolna, a my bezpieczni. I tu kolejny model strzemienia bezpiecznego. On tutaj jest na takich giętkich częściach. Te giętkie części zabezpieczone są tymi gumowymi tulejami. Tu chodzi o to, że poprzez to, że strzemię jest giętkie, też łatwiej nam w razie upadku wyswobodzić nogę ze strzemienia.